Dzień dobry, dzień dobry i szczęść Boże, moi drodzy. Witajcie już w kolejnym z wielu odcinków gry Heroes of Might and Magic 4. W dzisiejszym materiale pragnę Wam zaprezentować budynki oraz inne elementy, które zdecydowanie warto odwiedzić w świecie gry Heroes 4. Są to takie budynki, elementy neutralne, na które możemy natrafić na mapie przygody. I moi drodzy, tutaj na potrzeby tego materiału stworzyłem sobie maga, bohatera ładu, nazwałem go sobie Piotrek87. Tutaj nawet dałem ciekawy opis. Piotrek87 to mało znany youtuber, który marzy o tym, aby pewnego dnia zdobyć 1000 subskrypcji. I moi drodzy, dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że pomagacie mi w rozwoju mojego kanału. Bez Was ten kanał by tutaj niewiele znaczył. Muszę Wam powiedzieć, że sprawia mi to ogromną radość, kiedy mogę z Wami pisać w komentarzach, tutaj mieć z Wami tą łączność właśnie poprzez tą grę. Wiele to dla mnie znaczy i dzięki temu ta gra zyskuje tutaj kolejne walory, moim zdaniem. I moi drodzy, przechodząc do materiału, dzisiaj omówię dla Was kilka budynków oraz elementów, które warto odwiedzić. Mój bohater będzie krok po kroku każdy budynek odwiedzał i będę tutaj omawiał. Jako pierwszy budynek, który warto odwiedzić, moim zdaniem jest to arena. I co daje arena? Niech nasz bohater podejdzie. Piotrek87 dostaje od instruktora tylko starą, wypaczoną tarczę. Potem nauczyciel bierze owinięty w szmatę miecz i krzyczy: spróbuj uniknąć trafienia. Godzinę później Piotrek87 ma kilka siniaków, wie jednak znacznie więcej o samoobronie, czyli plus 3 do obrony. Czyli kiedy odwiedzamy arenę, to nasz bohater zyskał plus 3 punkty do obrony. Miał 10, teraz ma po 13. Także to jest budynek, który warto odwiedzić, nazywa się arena. Kolejny budynek, który również warto odwiedzić na mapie przygody, jest to obóz najemników. I zobaczmy, co ów obóz najemników nam daje. Obóz najemników. Piotrek87 trenuje u najemników i szybko zdaje sobie sprawę, że tutaj bardziej niż siła liczy się zręczność i refleks. Po paru wyczerpujących lekcjach szybkość bohatera znacznie wzrasta, plus 1 do szybkości, dzięki temu, że odwiedziliśmy obóz najemników. Obóz najemników daje nam plus 1 do szybkości. Tak, mieliśmy tutaj 6, teraz mamy 7 szybkości. Czyli tutaj też warto ten budynek odwiedzić. I kolejny element, bo budynkiem to trudno nazwać, to jest, słuchajcie, nazywa się to drzewo wiedzy. I co daje nam drzewo wiedzy? No to sprawdzimy. Drzewo wiedzy. Gałęzie tego ogromnego, pradawnego drzewa kołyszą się, chociaż nie ma wiatru. Nagle rozlega się głos. Jeśli drzewa wiedzy, zaklęta moc, cienkusi, klejnoty 5 jest tym, co wśród korzeni znaleźć się musi.
Także moi drodzy, jeśli mamy tutaj 5 klejnotów, to nasz bohater może awansować o jeden poziom. No to zapłaćmy. W momencie, gdy klejnoty 5 znajduje się pomiędzy korzeniami drzewa wiedzy, natychmiast osiągasz wyższy poziom. I widzicie, mogliśmy tutaj awansować. Przykładowo dajmy magię ładu. Czyli drzewo wiedzy powoduje to, że nasz bohater awansuje. I słuchajcie, to jest element szczególnie wydajny wtedy, kiedy nasz bohater ma jakiś wysoki poziom. No powiedzmy, ja wiem, poziom 30. To wiadomo, że jest trudno awansować poprzez zwykłe walki, bo wtedy potrzebujemy dużo punktów doświadczenia, więc takie drzewo wiedzy jest zbawienne, kiedy nasz bohater ma już dużo doświadczenia, kiedy jest już coraz trudniej nam zdobyć kolejne poziomy, to kiedy mamy jakiś tam poziom, nie wiem, 20, 30, to wtedy takie drzewo wiedzy warto odwiedzić, bo za drobną opłatę, jak widzieliście, 5 klejnotów, nasz bohater awansuje o jeden poziom. Fajny element, fajna rzecz tutaj w tej grze moim zdaniem. I kolejny budynek, który warto odwiedzić, jest to tereny szkoleniowe. I zobaczmy, co owe tereny szkoleniowe nam dają. Tereny szkoleniowe. Piotrek87 słyszy swoje imię wypowiedziane przez trenera i staje na środku w gotowości do walki. W trakcie treningu Piotrek87 zyskuje trochę wiedzy i parę siniaków, plus 3 do ataku. Czyli budynek o nazwie tereny szkoleniowe dała nam plus 3 do ataku. Mieliśmy 10, mamy już 13. Także jest to kolejny budynek, który warto odwiedzić, kiedy gramy w grę. I kolejny element, który też jest warto odwiedzenia, nazywa się to Kamień Nauki. Każdy bohater, który odwiedzi Kamień Nauki, zyska 1000 punktów doświadczenia. Czyli słuchajcie, kolejny element, który warto i który wręcz trzeba odwiedzić. Nasz bohater ma aktualnie równe 1000 doświadczenia, a kiedy odwiedzimy, zyskuje kolejny 1000. I pisze tak. Mistyczne moce drzemiące w kamieniu nauki nie zostały do końca poznane. Wiadomo jednak, że bohater, który wpatruje się jakiś czas w jego powierzchnię, przejmuje część doświadczenia tych, którzy odwiedzali go w przeszłości. Piotrek87 używa kamienia i w ciągu krótkiej chwili zyskuje ogromną wiedzę. Plus 1000 doświadczenia, klikamy i widzicie, nasz bohater awansował. Także warto odwiedzać kamień nauki i tym razem może dajemy sobie talent magiczny. Dobrze, mamy. I kolejny element, budynek, jeśli można to tak nazwać, to jest nauczyciel snów. I nauczyciele snów to miejsca, gdzie możesz w prosty i niezwykle szybki sposób zyskać ogromną ilość doświadczenia. Każdy kolejny nauczyciel da ci więcej doświadczenia niż poprzedni. Czyli przykładowo odwiedzamy plus 500.
Piotrek87 siedzi pod gigantyczną szczurzą głową nauczyciela snów, zamyka oczy i nagle znajduje się w pokoju zapełnionym regałami z książkami. Nigdzie nie widać drzwi. Przez całe tygodnie zakapturzona postać wykłada bohaterowi sekrety drzemiące w księgach. Potem Piotrek87 budzi się ze snu i okazuje się, że minęło jedynie kilka sekund. I dzięki temu zyskaliśmy plus 500. Ale moi drodzy, każdy kolejny odwiedzony nauczyciel snów daje nam więcej. Czyli jak mieliśmy tutaj 500, to kolejny nauczyciel snów daje nam 1000 i kolejny 1500. Czyli każdy odwiedzony nauczyciel snów daje nam plus 500 dodatkowo doświadczenia. I to jest właśnie fajna rzecz. To jest super, super sprawa. I moi drodzy, kolejny budynek, który też zdecydowanie warto odwiedzić, a nazywa się on Szkoła Magii. I zobaczmy, co owa Szkoła Magii nam daje. Szkoła Magii. Wykładowcy Szkoły Magii ufają, że najlepszym sposobem nauki jest ścisła specjalizacja i z tego powodu nauczą cię jednej tylko umiejętności. Możesz ją oczywiście sam wybrać, ale zakończenie nauki zamknie przed tobą drzwi tej placówki na zawsze. No i tutaj Szkoła Magii nam dała do wyboru naukę magii śmierci albo magię natury. I moi drodzy, tutaj zazwyczaj często wybieram magię śmierci, ale na potrzebę tego filmiku wyjątkowo wybiorę magię natury. Zapłaćmy 2000 zł. Piotrek87 poznaje zaklęcie szybkość, badając tajniki magii natury, poziom podstawowy. Po wpłaceniu odpowiedniej sumy ktoś kieruje cię do sali wykładowej. Na jej drzwiach widzisz plan zajęć z zakreśloną pozycją magia natury, poziom podstawowy. Czyli nasz bohater nauczył się magii natury na poziomie podstawowym dzięki właśnie szkole magii. Także fajna, fajna rzecz. Za 2000 sztuk złota, słuchajcie, możemy nauczyć się jakiejś szkoły. I kolejny budynek, który także warto odwiedzić, jest to biblioteka. Swoją drogą, ja powiem, ja oprócz gier lubię czytać książki i coraz częściej się łapię na tym, że książki czytam niemal każdego dnia. Chyba się już starzeję, moi drodzy, bo już oprócz gier zaczynam czytać książki. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale polubiłem książki. I tutaj w tej grze jest coś takiego jak biblioteka. Po uiszczeniu właściwej kwoty możesz zwiększyć wartość jednej ze swych zdolności magicznych dzięki studiom nad starodrukami zgromadzonymi w tej bibliotece. No to odwiedzamy bibliotekę. I pisze tak. Bibliotekarz cicho przekazuje ci długą listę przepisów obowiązujących w bibliotece. Ciebie interesuje oczywiście jedynie punkt mówiący o badaniach nad praktycznie każdym zagadnieniem związanym z magią w zamian za niewielką opłatę. Czyli płacimy 2000 sztuk złota i co zyskujemy w zamian? No to sprawdzimy.
Po wpłaceniu odpowiedniej sumy ktoś kieruje cię do sali wykładowej. Odgłosy dochodzące za uchylonych drzwi sugerują, że wykład już się rozpoczął. I zyskaliśmy zaklęcie poziom zaawansowany. Czyli biblioteka pomogła nam rozwinąć magię. W tym wypadku są to zaklęcia na poziom zaawansowany. Także jest to budynek, który warto odwiedzić. Biblioteka, świetny budynek, zawsze warto o nim pamiętać i warto go odwiedzać. I kolejny budynek, który też również wart odwiedzenia, jest to Chatka Wiedźmi. Chatka Wiedźmy pisze magię życia podstawowy. I pisze tak. Poświęcasz trochę swojego czasu starej babie zamieszkującej chatkę. Wydaje się być bardzo zadowolona, mogąc z kimś porozmawiać i wręcza ci malutki flakonik. Pij! Ta mikstura sprawi, że poznasz nową umiejętność. Będzie nią magia życia poziom podstawowy. Czyli chatka wiedźmy pozwala nam nauczyć się magii życia. No to nauczmy się tej umiejętności. Wiesz, że nie należy pić wszystkiego, co ci wciskają stare babska, <laughs> ale postanawiasz zaryzykować ten jeden raz i pochłaniasz zawartość flakonika jednym haustem. Po chwili okazuje się, że poznałeś nową umiejętność magia życia poziom podstawowy. Swoją drogą muszę powiedzieć, opisy w tej grze to jest mistrzostwo świata. Bardzo mi się tutaj podobają, poprawiają humor. No to uczymy się magii życia. I tym sposobem, słuchajcie, oprócz magii natury poznaliśmy również magię życia. Dzięki budynkowi o nazwie Chatka Wiedźmy. I kolejny budynek, który również warto odwiedzić, to jest, moi drodzy, Szkoła Wojny. I co nam daje Szkoła Wojny? Ta Szkoła Wojny pozwala ci na treningi u najznamienitniejszych bohaterów okolicznych ziem. Z uwagą przyglądasz się liście, w cudzysłowie, pracowników naukowych, rozpoznając większość figurujących na niej nazwisk. Tylko pomyśleć, że za jedyne 2000 sztuk złota możesz nauczyć się nowej umiejętności, wypić później kusztyczek czy dwa ze sławnym wojownikiem. No, fajny opis. I mamy do wyboru albo walkę na poziomie podstawowym, bądź taktykę na poziomie podstawowym. No, nasz bohater tutaj nie ma w ogóle walki, a jest tutaj nie za mocny, no dajmy mu walkę. Po wpłaceniu odpowiedniej sumy ktoś kieruje cię do sali wykładowej. Na jej drzwiach widzisz plan zajęć z zakreśloną pozycją walka, poziom podstawowy. I tym sposobem Piotrek87 poznał walkę. No, moi drodzy, nasze zasoby finansowe się już kurczą. Mieliśmy na początku filmiku 10 tysięcy, teraz mamy 4 tysiące, ale poznaliśmy już dzięki temu magię natury, magię życia oraz walkę. Także mamy już kilka szkół. Już kilka szkół tutaj poznaliśmy. I kolejny budynek, który warto odwiedzić, jest to Uniwersytet Magiczny. Zobaczmy, co Uniwersytet Magiczny nam daje.
O proszę. Profesor zauważy, że Piotrek87 ma już za sobą kurs zaklęcia, poziom podstawowy i proponuje zamianę życia pełnego przygód na asystenturę. No i moi drodzy, mamy tutaj zaklęcia, przywołanie, talent magiczny bądź leczenie. Możemy tutaj poznać, ale ja akurat może nie jestem tutaj zainteresowany chwilą żadnym, ale Uniwersytet Magiczny daje nam dostęp do umiejętności. Także warto o tym pamiętać. Także jest to budynek, który warto odwiedzić, bo to przyspiesza rozwój naszego bohatera. A suma jest niewielka, no 2000 to jest niewiele, a nasz bohater może się nauczyć tutaj jakiejś nowej umiejętności. Także budynek zdecydowanie warty odwiedzenia. I kolejny budynek to jest Uniwersytet Wojenny. Wcześniej był to Szkoła Wojny, a teraz Uniwersytet Wojenny. Sprawdźmy, co nam daje Uniwersytet Wojenny. Zajęcia obrona, poziom podstawowy, stoją na zbyt wysokim poziomie. Piotrek87 może jednak zapisać się za 2000 sztuk złota na wykłady taktyka, poziom podstawowy. Oprócz taktyki mamy również zwiad, szlachectwo i ukrywanie się. No to może dajmy tą taktykę. Twój bohater posiadł umiejętność taktyka, poziom podstawowy. Widzicie? Uniwersytet Wojenny daje nam dostęp do takich zdolności, do takich umiejętności. Jest to kolejny budynek, który jest warty odwiedzenia moim zdaniem, bo wpłacamy 2000 sztuk złota, a zyskujemy kolejną ważną, ciekawą umiejętność. No także moi drodzy, mój bohater ma już taktykę, walkę, magię życia, ład i naturę. Maksimum, ile może tutaj poznać. No i kolejny budynek, który też warto odwiedzić, nazywa się, moi drodzy, Gildia Weteranów. I zobaczmy, co ów Gildia nam daje. Gildia Weteranów. Gdy jakiś żołnierz lub bohater staje się zbyt stary, aby móc walczyć z młodszymi, z reguły wstępuje w szeregi Gildii Weteranów. Dzięki temu nie ginie ich ogromne doświadczenie. Za odpowiednią opłatą pomogą ci oni w zwiększeniu wartości jednej z twoich umiejętności niemagicznych. No to dajemy 2000 sztuk złota. O proszę, Piotrek87 awansuje teraz na poziom trzeci w klasie mag bitewny. Walka i magia ładu to podstawowe umiejętności maga bitewnego. Mag bitewny otrzymuje plus 20% do zaklęć magiczna pięść i lodowy pocisk. Pierwszy z nich zna od początku gry. Czyli widzicie, walka, ulepszyliśmy walkę na poziom zaawansowany, dokonujesz właściwej wpłaty i zasiadasz do nauki z jednym z weteranów. Proces przyswajania wiedzy jest szybki i efektywny. I dzięki temu poznaliśmy walkę na poziomie zaawansowanym, odwiedzając taki budynek, który się nazywa Gildia Weteranów. Mało tego, odwiedzenie tego budynku spowodowało, że nasz bohater Ma nową klasę postaci, jest to mag bitewny. Także widzicie, warto odwiedzać te budynki, szczególnie taki, który się nazywa Gildia Weteranów. I kolejny budynek, który też warto odwiedzić, nazywa się to Chatka Władcy Zwierząt. Szlachectwo poziom podstawowy. Stary władca zwierząt ogląda krytycznie twoją armię i prycha z obrzydzeniem. Mam tu żuki wojenne, dobre żuki, dzięki nim można się dowiedzieć, co to szlachectwo, poziom podstawowy, ale nikt z tej zgrai na nią nie zasługuje. Ale to dlatego, bo nasz bohater, słuchajcie, ma już wszystkie możliwe szkoły, które może się nauczyć. Więcej się już nauczyć nie da, bo możemy tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć szkół możemy się nauczyć. Więcej się już nie da. Ale kiedy odwiedzamy tutaj chatkę władcy zwierząt, to możemy nauczyć się szlachectwa. Także budynek też warto odwiedzać. Swoją drogą szlachectwo to jest bardzo fajna umiejętność. To jest coś, co mają lordowie z Ładu, o ile pamiętam. I kolejne elementy, które też warto odwiedzić, a są to szafir zdrowia. Zobaczmy, co daje nam szafir zdrowia. Szafir zdrowia. Podnosi szafir zdrowia, ale zanim zdążysz ocenić jego wartość, przenika przez twoją skórę. Jedyne, co pozostało po klejnocie, to szary kamień, czyli plus 6 do obrony. Szafir zdrowia na jeden plus 6 do obrony. I widzicie, mamy już 29. Także warto odwiedzać takie kamyczki, niepozorne, małe, a one nam cały czas dodają. Potem jest opal magii, co nam daje? Kiedy podziwiasz piękno tego klejnotu, oślepia cię błysk i dostrzegasz kolorowe plamy. Opal znika, przekazując ci swoją moc. Plus 6 do magii. Czyli widzicie, mamy 36. Fajna rzecz. Zapas energetyczny magii, czyli mana. Mamy więcej do many dzięki temu. I kolejny, zielony kamyczek, szmaragd szybkości, plus 2 do szybkości. Gdy tylko dotknąłeś tego kamienia, uniósł się w powietrze i zaczął krążyć wokół ciebie. Zamienił się w zieloną mgiełkę, która cię otuliła. Dosłownie chwilkę później nie został po niej nawet najmniejszy ślad. I poznaliśmy plus 2 do szybkości. Dzięki temu mamy już 9 do szybkości. Czyli widzicie, warto odwiedzać te kamyczki, takie małe, niepozorne, bo one dużo dają. A tutaj mamy rubin ataku. W jednej chwili miałeś w ręce rubin ataku, a w następnej przez palce przecieka ci płyn, <laughs> zostawiając znak na skórze i przekazuje ci swą potężną moc. Plus 6 do ataku, rubin ataku i mamy dzięki temu, słuchajcie, 19 w ataku. Kolejny kamyk, który był warto odwiedzenia. I ostatnie budynki, słuchajcie, to są takie ołtarze. Ołtarz magii, chaosu, śmierci, natury. Tych ołtarzy jest troszeczkę więcej, ja tutaj dałem 4. I na przykład odwiedźmy ołtarz ładu.
Ołtarz magii ładu. Ten ołtarz magii ładu naucza odwiedzającego go osoby jednej umiejętności związanej z magią ładu. Aby skorzystać z jego mocy, wystarczy zanurzyć ręce w błyszczącej magii. I poznaliśmy urok. Ja nie cierpię tej umiejętności, ja z niej w ogóle nie korzystam, powiem wam szczerze. Magii chaosu, no to tutaj nie poznamy, nieoczekiwanie został odepchnięty od ołtarza przez nieznaną magiczność, nie nauczysz się tu niczego, więc może chcesz zniszczyć ten ołtarz. Czyli widzicie, gra daje nam wybór, czy możemy ten ołtarz zniszczyć, a ja go tutaj nie będę niszczył. Potem magia śmierci. Tutaj akurat zniszczyłem. I magia natury. Też możemy się uczyć zielarstwo dzięki temu. Ołtarz magii natury pozwoli nam nauczyć się zielarstwa na poziomie podstawowym. I moi drodzy, tak to wygląda. Dzisiaj omówiłem dla Was takie elementy, budynki neutralne, elementy neutralne, które warto odwiedzić moim zdaniem. Tutaj myślę, że też warto wspomnieć również o tak zwanych konserwatoriach chaosu, ładu, życia, natury, śmierci. I te budynki też warto odwiedzić. Oprócz tego warto również odwiedzić Koloseum Magii oraz Koloseum Mocy, bo kiedy stoczymy walkę albo z czarodziejskimi smokami, bądź z czarnymi smokami, to nasz bohater awansuje. Więc to są takie budynki już z dodatków, które też warto odwiedzić. I moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, czy czegoś nie pominąłem waszym zdaniem, czy są jeszcze jakieś budynki takie neutralne, które waszym zdaniem też warto odwiedzić, a w którym tych filmików nie ma. Jestem ciekaw, czy tutaj coś pominąłem. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzach. Jeśli macie jakieś tutaj ciekawe dodatkowe pomysły, to też napiszcie, postaram się dla Was w najbliższej przyszłości zrealizować. I moi drodzy, jeśli ten materiał Wam się podobał, jak zwykle proszę Was o lajka, komentarz, subskrypcję. Do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć, pa!